Opisywał, że w danym terenie kościoły będą uposażone ziemią czy czynszami cerkwie czy zbory, to kolejni właściciele kupowali to jako powinność hipoteczną po prostu i przynajmniej teoretycznie byli zobowiązani do utrzymywania kościołów. Bardzo często było zresztą tak, że dany właściciel ziemski zmieniał wyznanie, ale i tak opiekował się kościołem, w którym leżeli jego przodkowie. To zwłaszcza było w przypadku cerkwi bardzo, bardzo częste zjawisko. No więc tak sprawa wyglądała na terenach wiejskich. W miastach sprawa była dość złożona, ponieważ były kościoły, które były objęte patronatem królewskim, były kościoły, które były farami, czyli były objęte patronatem miejskim. Były kościoły zakonów żebrzących, które powinny same się utrzymywać z jałmużny i to bardzo różnie było rozstrzygane. Były oczywiście kościoły, które podlegały faktycznie duchownym. Katedrą się miał opiekować biskup ze swoich dóbr stołowych. Kolegiatami opiekowały się kapituły z bardzo różnych dochodów. Tak więc sprawa była bardzo złożona, a jeśli do tego dodać, że bywało, że patroni, kolatorzy nie wywiązywali się ze swoich powinności i sprawę brali w ręce duchowni, brali wierni. Budowanie kościołów ze składek wiernych to jest właśnie ten okres. Wtedy to się zaczyna na jakąś szerszą skalę, bo wbrew pozorom na przykład w tamtych czasach chłopi zaczęli mieć pieniądze. To nie jest tak, że to jest okres jakiejś takiej głębokiej biedy. W XVIII wieku przecież popuszczano pasa i to dotyczyło wszystkich w Polsce. No więc ten patronat był bardzo złożony i był niejako rozrzucony, ponieważ królewscy architekci na przykład działali we wszystkich głównych miastach królewskich. Król ich przemieszczał. Często jakiś arystokrata miał swoje dobra, powiedzmy, pod Warszawą, na Podlasiu i no na przykład na ziemiach czerwonoruskich, czy powiedzmy na dzisiejszym Podkarpaciu. To dotyczy Lubomirskich. I wiemy, że Lubomirscy przenosili tych architektów, a więc tutaj przynależność do danej prowincji nie była specjalnie istotna, tych zjawisk budowlanych, bo po prostu ta rodzina przenosiła twórców. Zakony posługiwały się tymi samymi architektami. Ktoś pracował przy jednej budowli, był przekazywany dalej, polecano go dalej. Tak więc sprawa była bardzo złożona i można mówić, że byli architekci o powiedzmy ogólnokrajowym wzięciu, jak Tylman van Gameren na przykład. Byli architekci lokalni.
Zdarzało się na przykład, że stołeczny architekt warszawski, bo w tym okresie już Warszawę nominalnie, oczywiście nie urzędowo, ale faktycznie trzeba nazwać stolicą, współpracował z malarzem z Krakowa i rzeźbiarzem z Lwowa. Więc sprawa była bardzo złożona. No i oczywiście do tego przykładali się także artyści. To jest czas, kiedy w zasadzie upadł system cechowy. On na większości terenów Polski całkowicie zniknął. Między artystami funkcjonowała wolna konkurencja, z której próbowano się wyzwolić albo troszeczkę sobie poprawić życie, uzyskując patronat królewski albo wsparcie jakichś wybitnych magnatów, ale tak naprawdę ruchliwość warsztatów była olbrzymia, co zwłaszcza widać w przypadku tych warsztatów, które pracowały szybko, czyli pracowały szybko i najczęściej to było marnie opłacane, a więc musiały robić dużo, żeby dużo zarobić. I to dotyczy freskantów i sztukatorów. W zasadzie freskanci i sztukatorzy, czyli ci, którzy wykonywali te rzeźby z gipsu i wapna, takie jak na tym sklepieniu, przemieszczali się po całym kraju, gdzie była robota. Swacha mamy w Wielkopolsce, w Warszawie, na Podlasiu, w Krasnymstawie, czyli na ziemiach czerwonoruskich, historycznie rzecz ujmując. Po prostu jeździł jak szalony, można by powiedzieć. Czyli ten dynamizm warsztatów był także bardzo charakterystyczny i stąd mamy tę różnorodność. Tu jeszcze trzeba jedną rzecz określić. W Polsce nie było akademii. Niestety. Jan III Sobieski starał się stworzyć Akademię Artystyczną, ale zaczął zbyt wysoko. Chciał ściągnąć najlepszego rzymskiego malarza wówczas, żeby był jej kierownikiem. No to raczej się nie mogło powieść. Nie było akademii, nie było instytucji, która by narzucała jakieś jednolite wzory. Stąd w zasadzie każdy artysta, który przyjeżdżał do Polski, kontynuował to, czego się nauczył wcześniej, często w ogóle bez żadnych modyfikacji, albo modyfikował na tyle, na ile tego wymagał rynek. Tak więc przeplatały się wpływy rzymskie, niderlandzkie, francuskie, pochodzące z krajów Rzeszy, później czeskie. I w zasadzie zupełnie tak samo było na Śląsku. Tam organizacja życia artystycznego wyglądała tak samo i stąd, jak sądzę, ta wielka różnorodność, którą trzeba traktować jako zaletę, a nie jako pewną słabość. To jest po prostu też świadectwo baroku jako pewnej sztuki wielości.